Jest to drugi, roz-, druga część mojego poradnika przetrwania DevOpsa. W pierwszej części omawialiśmy sobie głównie rzeczy związane z roadmapą DevOps, jakie narzędzia, jakie, mm, jakie no, umiejętności potrzebuje DevOps, żeby w ogóle zacząć pracę, albo gdzie powinien się rozwijać, żeby tą pracę jakoś tam zdobyć. W tej drugiej części porozmawiam, postaram się Wam poopowiadać troszeczkę na temat samej rekrutacji, ofert pracy, jak to w ogóle wygląda. Część będzie mocno subiektywna, będzie to przede wszystkim mój punkt widzenia z tego, jak to widzę. I zaraz powiem, dlaczego też mam jakieś podstawy, ale zanim to powiem, to szybka agenda. Więc pierwszą częścią będzie analiza ofert pracy. Tam na podstawie takiego raportu popatrzymy sobie, potem ja też sobie robiłem na podstawie mojego LinkedIna, popatrzymy, jakie są mniej więcej oferty pracy, jakie narzędzia się pojawiają w ofertach pracy. Opowiem troszeczkę na temat tytułów, poziomów, co to jest junior, co to jest senior, przynajmniej w moim odczuciu, jak to wyglądało kiedyś, jak to wygląda teraz. I to też troszeczkę o te, na temat tego, jak wyglądają nazwy stanowiska, stanowisk DevOps i tak naprawdę pokrewnych do DevOps, ponieważ jest tego troszeczkę więcej. Druga część to już będzie taka totalnie subiektywna część, czyli właśnie praca i rekrutacja od kuchni, czyli tak jak to wygląda z mojej perspektywy, osoby, która gdzieś tam czasem coś kogoś rekrutuje, która też, współpra-, też współpracuje troszeczkę z firmą, kon-, pracuje w kontraktorni, więc też siłą rzeczy też troszeczkę współpracuje z nimi. No i trzecia część pod tytułem Q and A i dyskusja. Mam nadzieję, że będziecie chcieli podyskutować i mnie posłuchać. Dobra, i teraz szybciutko jeszcze, szybciutko jeszcze tylko wstawka. Jeżeli byście chcieli się z nami spotkać, chcielibyście się zapisać na kursy, ponieważ jak się domyślacie, prowadzimy kursy związane z DevOpsem. Nie będę tutaj jakoś specjalnie marketingował, tylko żeby nie było, to mówię. Zapraszamy na Discorda. Discord, jak ktoś nie wie, to jest taki czat. Wygląda on z grubsza rzecz biorąc tak. Tutaj mam konto takie testowe. Zaproszenie już wklejam na czata, też przyjdzie na mailu, jeżeli się zapisaliście, i też przyjdzie i też będzie na YouTubie, można znaleźć na naszej stronce, więc w paru miejscach jest. Trzeba się zapisać, jak się człowiek zapisze, to dostajecie sobie tutaj info od Karla z regulaminem i dostajecie pierwszą stronę, na której możecie sobie różne rzeczy wybrać. Jeżeli wybierzecie sobie rolę Panda, to dostajecie tutaj możliwość dostępu do naszych kanałów. Co jest fajnego na Discordzie? No pierwsze, że możemy się z, z nami spotkać, dowiedzieć. Można sobie pogadać na różne tematy, jest tego trochę.
Nawet, nawet, nawet się ruch zrobił, ludzie rozmawiają, więc, więc nie kłamię tutaj, że, że warto. Są kanały związane z troubleshootingiem, możecie się zapytać, jak macie jakieś problemy, ktoś tam odpowie, zwykle ja, ale też nie tylko ja. Pojawiają się czasem oferty pracy, więc albo jeżeli jesteście rekruterami, to też polecam się zapisać jako rekruter. Jeżeli weryfikujecie się u nas, podając LinkedIna swojego, że, to, że faktycznie jesteście rekruterami, dostajecie mo- możliwość wrzucania ofert pracy. No i też te oferty pracy czasem się pojawiają. No, ciężko jest z, z ofertami pracy dla juniorów, ale staramy się takie tutaj wybierać głównie. Gdzieś tam sami też czasami coś jak nam wpadnie, to, to, to wrzucamy. Tu widać zresztą, nasz jeden z założycieli wrzucał. No i tam linki, tam jakieś przeklejanie z Facebooka, takie rzeczy, więc zapraszam. Dobra, teraz tak, kim, ja, kim jestem i dlaczego w ogóle chciałem Wam opowiedzieć o tym wszystkim, więc nazywam się Krzysztof Stawik. O, słyszę, że ludzie się logują. Nazywam się Krzysztof Stawik. Od dziewięciu, prawie dziesięciu lat pracuję w I T, więc no już trochę czasu. Jako DevOps pracuję jakoś od około sześciu, jeżeli dobrze pamiętam. Zaczynałem jako tam junior DevOps, potem przyszedłem, pracowałem troszeczkę w startupie, znaczy w takim klimacie startupowym, bo ciężko powiedzieć o firmie, która ma tam pięć czy sześć lat startup. I wróciłem z powrotem do korporacji. Teraz pracuję sobie na pół etatu w, w Awendze. Awenga to jest firma kontraktorska, która wynajmuje mnie dla Roche'a. To jest z kolei firma medyczna, tam się zajmujemy, znaczy ja się ja wspieram osoby badające lub prowadzące badania nad rakiem. Piszemy oprogramowanie, znaczy programiści piszą oprogramowanie dla laboratoriów, ja z kolei mm, pomagam je wdrażać, tak w dużym uproszczeniu. I jako taka już osoba, która jest seniorem, też mam do czynienia często z rekrutacjami, nie od strony takiej czysto, że tak powiem, nie wiem, tworzenia zapytań, szukania osób, ale często jako osoba techniczna po prostu tę rekrutację prowadzę. Więc myślę, że coś tam mam do powiedzenia. Tak jak mówię, będzie to subiektywne mocno, ponieważ no nie jestem zawodowym rekruterem. No to myślę, że może dać Wam taki troszeczkę insight na temat tego, jak to wygląda z drugiej strony i mam nadzieję, że parę rad, które Wam tutaj podrzucę, gdzieś tam Wam się w życiu przydadzą, jeżeli myślicie faktycznie o karierze DevOps, czy już jesteście gdzieś tam związani, a chcecie, będziecie zmieniać pracę, no to może gdzieś tam coś się przyda.